Bo mnie na uśmiech zawsze stać. Nie lubię życia brać zbyt serio, serio zbyt. Bo ja na przekór wszystkim tym, co zasmucają świat, uśmiecham się przez łzy.
Utwory Zbigniewa Wodeckiego, Hanny Banaszak, Andrzeja Zauchy, Karin Stanek czy Małgorzaty Ostrowskiej rozbrzmiewały w niedzielę 16 października w sali kameralnej Centrum Kulturalno-Artystycznego. Wszystko za sprawą muzycznego wydarzenia Kozienice śpiewają dwa, czyli inicjatywy lokalnej wyłonionej w konkursie Nasza Kultura z KDK w gminie Kozienice, skierowanej do mieszkańców. W ramach tego przedsięwzięcia wokaliści amatorzy zaprezentowali polskie hity lat 60., 70. i 80. Pomysłodawcami inicjatywy i gospodarzami wieczoru byli Anna i Mateusz Pułkowscy. Zanim artyści wyszli na scenę, licznie zgromadzoną publiczność wraz z zastępcą burmistrza Dorotą Stępień powitała instruktor KDK Aleksandra Sitnik. Następnie sceną zawładnęli amatorzy, którzy wystąpili w ramach dobrej zabawy i integracji. Tego wieczoru na scenie zobaczyliśmy Joannę Cichowlas, Annę Wojtunik, Marcina Mizaka, Milenę Nowicką, Krzysztofa Zająca, Krzysztofa Wnuka, Katarzynę Rybaniec i Łukasza Wójtowicza. Publiczność gromkimi brawami dodawała otuchy wykonawcom, a oni w zamian wykonywali takie przeboje jak Jedziemy autostopem, Pogoda ducha, Mr. of America, Damą być czy Cała sala śpiewa z nami. Wspólne odśpiewanie tego ostatniego utworu dowiodło, że zarówno wykonawcy, jak i słuchacze świetnie się bawili. Nie mogło zatem obyć się bez braw, gratulacji i podziękowań zarówno dla artystów, jak i pomysłodawców tego przedsięwzięcia. Tu głos zabrała Dorota Stępień. Były też okolicznościowe statuetki, drobne upominki i wspólna pamiątkowa fotografia.
Dawno nie śpiewałam przed taką publicznością, także no stres był ogromny, ale mam nadzieję, że jakoś sobie poradziłam i że nie było tego stresu widać.
Jestem z siebie dumna, bo dużo pracowałam na to, żeby ten występ był jaki był, no i w sumie udało mi się wszystko osiągnąć. Największym wyzwaniem było opanowanie tremy. Na tym się maksymalnie skupiłam, no i to też mi się udało. Także jestem z siebie bardzo dumna i mam niedosyt, chciałabym jeszcze.
W ogóle ekipa super, wszyscy bardzo odważni, utalentowani i w ogóle super ludzie. Także bardzo też fajne doświadczenie, jeżeli chodzi o poznanie nowych ludzi.
Trzeba wychodzić ze strefy własnego komfortu i jeśli czegoś się naprawdę chce, to naprawdę można to osiągnąć.
Czyli przedsięwzięcie trafione.
Tak, tak.
Po amatorach przyszedł czas na profesjonalistów. Z programem Niemen akustycznie przed kozienicką publicznością wystąpił zespół Ambitus Trio. Formację tworzą Radosław Świderski, Krzysztof Chromiński oraz Tomasz Rogalski.
Postaramy się dzisiaj przypomnieć głównie w większości te jego przeboje najbardziej znane z tego okresu początkowego, kiedy on grał z Niebiesko-Czarnymi, z akwarelami, te najbardziej znane przeboje typu Czy mnie jeszcze pamiętasz, przepiękny walc angielski zresztą, Pod papugami. No, dziwny jest ten świat, wiadomo, że nie może zabraknąć tego typu szlagierów. Trzeba wiedzieć, że on oprócz muzyki też projektował okładki do swoich płyt, świetnie malował, no więc był takim artystą kompletnym, spełnionym i naprawdę bardzo, bardzo arcyciekawa postać. No, dzisiaj postaramy się właśnie przybliżyć.
Tam znajdziesz mnie w chatce tej, gdzie samotna jodła stać. Będę w drzwiach, zaraz mnie z dala poznasz stąd. Będę wciąż patrzył w dół, aż nadejdzie wieczór, czy znajdziesz znów domek mój. Bez adresu.
Artyści za koncert pełen wrażeń i wzruszeń otrzymali od publiczności gromkie brawa. Wydarzenie Kozienice śpiewają zorganizowano po raz drugi. Pierwsza edycja tej muzycznej imprezy miała miejsce w 2021 roku. Pomysłodawcy nie kryli zadowolenia z zainteresowania przedsięwzięciem.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że podobało się publiczności, podobało się uczestnikom. Wszystkim się podobało, więc chyba o to chodzi.
No i dzisiaj było widać, że publiczność świetnie się bawiła. Także chyba był potrzebny taki koncert, bo rozruszała się, rozśpiewała się, można powiedzieć, kozienicka publiczność, rozśpiewały się Kozienice.
To co, ruszamy z trzecią edycją?
Pytałam publiczności i wszyscy entuzjastycznie przyjęli pomysł o trzeciej edycji, więc jeśli będzie taka możliwość, chętnie dla Państwa zorganizujemy trzecią edycję.
Dobranoc, niech odpoczną po łzach twoje oczy.
Organizatorami tego przedsięwzięcia byli Gmina Kozienice, Kozienicki Dom Kultury imienia Bogusława Klimczuka oraz Anna i Mateusz Pułkowscy.
Dobranoc, niech cię serce pokojem zasili.